Tym razem kupujemy roślinki do domu. Coś dla odświeżenia. I skrzydłokwiat. Przepiękne. <laughs> Jeszcze nam mało.
Yy, korpusy chciałem.
Jeszcze nam mało i jeszcze dokupujemy.
Chciałem korpusy, nie ma. Przekrywa.
I to już będzie gotowa lasagne?
No, no, nie ma za dużo.
Halo, dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu. Kolejny vlog to będzie taki zlepek e, z kilku dni, bym powiedziała. E, już mogliście zobaczyć na przebitkach, co robiliśmy, a byliśmy na zakupach. Na zakupach tym razem e, roślin do domu. E, kupiliśmy kilka takich babyków. E, kupiliśmy oczywiście, dokupiliśmy cebulek, bo jeszcze nam mało, bo jeszcze, jeszcze trochę brakowało, więc ja też kupiłam sobie nowego skrzydłokwiata do mieszkania. Już powoli zaczyna mi brakować tych, tych roślin w domu. E, coraz więcej siedzimy w tym domu, już nie wychodzimy tak bardzo na, e, na balkon, więc jakby w tym domu już zaczyna brakować tych roślin. E, ja mam jeszcze wolne osłonki, więc postanowiłam troszeczkę kupić, może za chwileczkę wam też pokażę e, te mm, te roślinki, więc dokupiliśmy też cebulek. E, zrobiliśmy lasagne em, tulipanową, bo e, mój mąż obejrzał gdzieś na YouTubie e, jakiś taki tutorial odnośnie robienia lasagne z tulipanów w wielkiej ceglanej, jakby w glinianej doniczce. Ja też już nieraz widziałam te, te lasagne na zdjęciach u Klausa Dalbiego, czy u chyba u Marty Potoczek z bloga Leniwa Niedziela. No i oni mieli piękne e, gliniane donice i w nich na wiosnę mm, wyrastały tulipany, różne takie kompozycje. No i my w tym roku też postanowiliśmy takie zrobić. Dwie kompozycje w dwóch, w dwóch donicach. No ale nie będą to tylko tulipany, będą tam narcyzy, będą krokusy, będą jakieś e, chyba pierwiosnki Piotrek dołożył, na pewno hiacynty. E, rzecz jest w tym, żeby ułożyć to w ten sposób e, warstwowo w takiej doniczce. E, I to już teraz się sadzi, no bo to będzie wszystko na wiosnę wzrastało, kiełkowało, <laughs> że tak powiem. E, I chodzi o to, żeby je ułożyć w taki sposób, żeby one po kolei mogły wyrastać. Czyli na przykład, jeżeli pierwsze wychodzą pierwiosnki i krokusy, no to one muszą być najwyżej, a tulipany wychodzą później, więc będą naj, naj, najniżej, <laughs> jakby na samym dole. Więc tak trzeba dobrać te, te kwiatki, żeby to wszystko ładnie ze sobą grało. Więc dwie doniczki Piotr przygotował i teraz trzeba je podlać i odstawić i podlać je dopiero wtedy, kiedy zacznie być ciepło, kiedy nadejdzie wiosna. Jedna z, jeden z kwiatków wylądował tutaj. O, możecie zobaczyć. E, dokładnie nie wiem, jak się nazywa, ale jest to rodzina paproci. Więc jest to paprotka, która sobie tutaj stoi na naszej półeczce ze zdjęciami i z książkami. Tutaj jest skrzydłokwiat. Proszę nie zwracajcie uwagi, tam są moje dżinsy, które znalazłam, które aktualnie nie mają miejsca. Nie mam gdzie ich wsadzić do, <laughs> do szafy, więc tak, to jest skrzydłokwiat przesadzony do tej e, czarnej donisy. Ogromny. Ja go nagrywam, to przestawiam go e, na, na moją komodę. I tutaj jest, mam babyka. Proszę bardzo, to też jest skrzydłokwiat. Tylko po prostu maleństwo. Mamy też tutaj taki meszek. Oj, tu jest ciemno, średnio to pewnie widzicie. O, asparagus, o ile się nie mylę. Tak, asparagus. On sobie tutaj mieszka. To jest nowość mojego męża, roślinka, która wcina e, muchy. Dotarła do nas też cywilizacja. E, postanowiliśmy po raz pierwszy zrobić zamówienie na Amazonie. E, I no jeszcze nie robiliśmy, jeszcze w ogóle nie znamy tego, tego serwisu, więc postanowiliśmy przetestować, zamówić jedną rzecz i padł na mój szampon, szampon do włosów Blond z Fanoli, litrowy i zobaczymy, jak to będzie, więc zamówiliśmy w piątek. Mieliśmy już wykupioną darmową przesyłkę, więc e, słuchajcie, nie wierzyłam, że dotrze w sobotę, a dotarło w sobotę przez paczkomaty. Dodatkowo jest taki fajny deal i to nie jest treść sponsorowana, po prostu my z tego skorzystaliśmy, no i wam tutaj przekazuję informację, że za niecałe pięć dyszek macie na rok darmową wysyłkę na Amazonie, plus macie w Amazon Prime, Prime Video też rok oglądania filmów. My to zrobiliśmy głównie dla, dla Clarksona i dla jego nowego programu o farmie, o farmerstwie. Piotr był najbardziej zainteresowany tym programem, ale tak, macie rok dostępu do, do Prime Video, no i dostęp do e, jakiegoś e, serwisu z grami, ale z tego co widziałam, tam są jakieś shitowe gry, mm, nie warte, <laughs> nie warte zawracania sobie głowy. W każdym razie opcja jest spoko, działa to tak jak Allegro Smart, po prostu macie na rok darmową wysyłkę do paczkomatów, a dodatkowo możecie korzystać z ich serwisu um, streamingowego. Tutaj możecie zobaczyć szalone rzeczy, które już niedługo pojawią się na moim kanale. Szczególnie ta kurtka jest kosmiczna i szalona, ale jest genialna. Szczególnie ta kamizelka brązowa. No musicie wiedzieć, że działam. Mocno działam z, um, Zmierzymy na moim kanale. Chcę tutaj wszystko nadrobić. O, jeszcze to. To jest fajne, Jezus. Ten mój wieszak, on ledwo stoi. Taki jest już ciężar na nim. Będę musiała się rozejrzeć za jakimś nowym. Także, o, zobaczcie, on tu jest w ogóle, on tu jest w ogóle spięty takim czymś, streczem, <laughs> żeby jeszcze się trzymał. A on w ogóle, no nie wiem, nie wiem gdzie my go kupowaliśmy, ale za marny grosz został kupiony, więc wcale się nie dziwię, że już się rozwala. Więc jeżeli macie do polecenia jakiś fajny taki wieszak, jeżdżący na kółkach najlepiej, no to napiszcie mi w komentarzach. Um, no, no musi być porządny, musi utrzymać jednak kurtki, no i e, ja tutaj zawsze wieszam dużo tych rzeczy i na kółkach, więc jeżeli macie coś ciekawego, no to mi podpowiedzcie.